Mamy dany ciąg arytmetyczny A n, którego różnica jest równa pięć, a pierwszy wyraz jest równy minus trzy. Musimy obliczyć iloraz A cztery dzielone przez A dwa. Żeby to zrobić, to najprościej będzie policzyć po prostu A cztery i A dwa i wykonać to dzielenie. Żeby obliczyć A cztery i A dwa, to możemy skorzystać ze wzoru na n-ty wyraz ciągu arytmetycznego. Przypomnijmy sobie ten wzór. A n to się równa pierwszy wyraz plus n minus jeden różnic ciągu arytmetycznego. W naszym przypadku A jeden jest równe minus trzy, a różnica jest równa pięć. Zatem, żeby obliczyć wyraz czwarty, to do wyrazu pierwszego musimy dodać cztery minus jeden, czyli trzy różnice, czyli trzy r. Zatem do liczby minus trzy dodajemy trzy razy pięć, czyli piętnaście. piętnaście minus trzy to dwanaście. Tyle wychodzi wyraz czwarty równy, a wyraz drugi jest równy po prostu A jeden plus r, czyli minus trzy plus pięć, czyli to się równa dwa. W związku z tym czwarty wyraz podzielić na wyraz drugi to się równa, podstawiamy A cztery dwanaście podzielić na A dwa, wyszło nam dwa. dwanaście na dwa to sześć, czyli prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu jest C.